Przed obejrzeniem filmiku nie zapomnij zasubskrybować kanału Projekt Natura oraz kliknąć w ikonę dzwonka już zawsze, kiedy pojawi się nowy film, dostaniesz powiadomienie. Niestety nie istnieje jeszcze magiczne zaklęcie, które sprawi, że cofniemy czas i znowu będziemy wyglądać, jakbyśmy mieli 20 lat. To normalne, że z biegiem czasu nasza skóra naturalnie się zmienia, pojawiają się na niej plamki, zmarszczki, nie jest już taka jędrna i w pewnych miejscach wiotczeje. Czy wiedzieliście wcześniej, że oprócz tego, że skóra jest największym organem naszego ciała, odzwierciedla również nasze samopoczucie? Mało tego, to właśnie stan naszej skóry daje nam jeden z pierwszych i najbardziej oczywistych sygnałów mówiących nam, czy jesteśmy zdrowi, czy nie. To fakt, że nie jesteśmy w stanie całkowicie zahamować procesu starzenia się skóry, ale czy wiesz, że możemy znacznie wpłynąć na jego spowolnienie? Jedną z najczęstszych oznak starzenia się skóry to pojawienie się na naszej twarzy drobnych linii wokół ust, zmarszczek wokół oczu i plam starczych na dłoniach. Co ciekawe, istnieją powody, dla których możemy wierzyć, że głębokie zmarszczki na czole są czymś więcej niż tylko kwestią estetyki, o czym mówiliśmy niedawno na naszym kanale. Jeśli chcesz wiedzieć więcej na ten temat, kliknij link na końcu tego filmiku lub wyszukaj go w proponowanych playlistach. Jednym z ciekawych faktów jest to, że zmarszczki na czole mogą wskazywać nam ryzyko zachorowania na choroby sercowo-naczyniowe. Są jednak sposoby na to, by samemu zmniejszyć zmarszczki na czole. Jesteście ciekawi jakie? W drogeriach i sklepach z kosmetykami możemy kupić wiele produktów, które reklamują się jako zmniejszające zmarszczki. W tym celu możemy udać się również do kosmetyczki i powziąć bardziej radykalne środki. Niestety większość z tych sposobów ma skutki uboczne i dużo kosztuje. Jeśli nie chcesz wydać fortuny, a nadal zależy Ci na uzyskaniu efektu wygładzenia zmarszczek, możesz sięgnąć po te trzy naturalne składniki. Podoba Ci się dzisiejszy odcinek? Zostaw lajka i zasubskrybuj nasz kanał, a już zawsze będziesz na bieżąco z nowinkami medycyny naturalnej. Co powiesz na wypróbowanie jednej z tych trzech naturalnych alternatyw? Żel aloe vera. Świeży żel ekstraktowany z aloesu to składnik o wielu zaletach. Żel z aloesu znacznie poprawia elastyczność skóry, ponieważ działa jako środek nawilżający, przywracając wilgotność skóry i utrzymując ją miękką i elastyczną. Oto składniki maseczki, którą możesz przygotować sama i dzięki temu zredukować widoczność zmarszczek. Jedna łyżka aloesu 15 g, jedna łyżka oliwy z oliwek najwyższej jakości z pierwszego tłoczenia 16 g, 1/4 szklanki brązowego cukru, 50 g. Wymieszaj składniki i nałóż na twarz delikatnie wmasowując skórę okrężnymi ruchami. Zostaw ją na twarzy na 5 minut, po czym spłucz zimną wodą i osusz twarz ręcznikiem. Ważne jest, żeby nie pocierać skóry. Jeśli na twojej twarzy znajduje się wiele zmarszczek, nakładaj maseczkę 2 razy w tygodniu. Jeśli twoja cera jest stosunkowo młoda, wystarczy kuracja raz w tygodniu. Olejek kadzidłowy, olibanowy. Olej kadzidłowy jest przedmiotem wielu badań naukowców. Dowiedziono już, że jest skuteczny w zwalczaniu trądziku, zapobieganiu zmarszczek i redukowaniu widoczności rozstępów. Poza tym olejek kadzidłowy ma również działanie ściągające, lecznicze i przeciwzapalne. Z jego pomocą możesz zrobić własne serum, które świetnie nada się do zwalczania blizn oraz zapobiegnie przedwczesnemu starzeniu się skóry. Wymieszaj 6 kropli olejku kadzidłowego. Ważne jest, żeby wybrać tylko ten olejek, który pochodzi z certyfikowanego źródła i jest wysokiej jakości, i zmieszaj go z 30 ml olejku migdałowego lub innego olejku bazowego, nośnikowego, wedle gustu i uznania i nakładaj go na twarz 2 razy dziennie. Pamiętaj, aby zawsze przed zastosowaniem przetestować na skórze małą ilość. Dzięki temu unikniesz ewentualnej reakcji alergicznej. Kawa. Badanie z 2013 roku opublikowane w Evidence-Based Complementary and Alternative Medicine wykazały przeciwutleniające działanie kawy. Wyniki tego badania wykazały, że miejscowe zastosowanie ekstraktu kawy zmniejszyło widoczność zmarszczek, poprawiło pigmentację i ogólny wygląd skóry. Oto instrukcja przygotowania prostej maseczki z kawy, która może zdziałać cuda. Ostrożnie rozbij jajko, oddziel żółtko od białka. Umieść białko w miseczce i rozbij. Dodaj do niego 1/4 łyżeczki świeżo zmielonej kawy i mieszaj, aż roztwór będzie jednorodny i pienisty. Dokładnie umyj ręce i nałóż maseczkę okrężnymi ruchami tam, gdzie chcesz uzyskać pożądane efekty. Zostaw maseczkę na skórze na 20 do 30 minut, aż do momentu wyschnięcia, po czym spłucz wodą. Podobały Ci się dzisiejsze przepisy? Znałeś je już wcześniej? Wypróbuj je i podziel się z nami wrażeniami w komentarzach. Dzięki za obejrzenie filmiku. Zajrzyjcie również na nasz kanał Projekt X, gdzie pokazujemy mnóstwo ciekawostek z całego świata. Serdecznie zapraszam do udostępniania, lajkowania i komentowania naszych filmów. Życzę dużo zdrowia i radości. Pozdrawiam!